No i jest, przedostatni minifilm z LEGO Ninjago Cnoty z Spinjitzu wyszedł dzisiaj. Nazwa tego shorta to Hojność i dzisiaj standardowo omówię go dla was. Jeszcze tylko przypominam o subnięciu kanału i zaczynamy. Ninja znajdują się w królestwie Shintaro i na początku zaczynamy z perspektywy Zane'a, który jest lekko zamroczony i kręci mu się w głowie, ale po chwili drużyna ninja wraca do akcji i walczą z armią szkieletów. I trochę to wszystko wydaje mi się dziwne, ponieważ pokonali już ich w 13 sezonie. Po chwili widzą także, że zielony smok kolejny raz przedostaje się przez portal. W ogóle to dla mnie nie ma sensu. Przecież jakby smok faktycznie chciał zabrać mistrza Wu i ukryć go przed drużyną ninja, to nie czekałby na nich po drugiej stronie każdego portalu, żeby mogli go spokojnie nadgonić i zobaczyć, jak ucieka. Jest to na pewno zaplanowane. Ale wracając, gdy szkieletów jest coraz więcej, to na pomoc przybywają ich gadziki i strzelają kamieniami z wielkiej procy. Jestem ciekaw, ile oni muszą mieć siły, żeby w kilka osób przynieść taką skałę. Ale nagle gadzikom psuje się dźwignia, którą odpalali pociski z procy, więc na pomoc przychodzi im Zane. Jednak dźwigni nie da się naprawić, a on sam oddaje im swoją rękę, ponieważ jest ona kompatybilna z poprzednią rączką. Czyli już wiadomo, dlaczego minifilm nazywa się Hojność. Potem ninja widzą, że portal do kolejnego wymiaru zamyka się i muszą się śpieszyć. Ale jest jeszcze jeden mały problem. Gadziki są atakowane przez szkielety. I drużyna ninja postanawia im pomóc. Na koniec jednak udaje im się przelecieć przez portal, tylko że Zane nie odzyskał ręki. Ciekawe, jak będzie walczył w kolejnym minifilmie. I to na tyle, co mogliśmy zobaczyć w tym minifilmie. Prawdopodobnie w przyszłym tygodniu zobaczymy kolejny i zarazem ostatni short z tej fali, który oczywiście jak zawsze dla was omówię. Ten minifilm podobał mi się, było na pewno dużo akcji, co zawsze jest na plus. Podobał mi się także wątek z gadzikami i ich zepsutą dźwignią oraz oczywiście takie cofnięcie się do 13 sezonu było bardzo ciekawe. Ja dziękuję ostatnim subskrybentom kanału i już się z wami żegnam. Do usłyszenia, cześć.